Cześć, jestem Jakub z kanału Mount Brick. Nagrywanie na tym tle, na tym stole jest u mnie rzadkością. Dzisiaj jednak to następuje, ponieważ chciałbym zaprezentować Wam naprawdę duży haul, a który jest LEGO dostawą odcinkiem 12. Zapraszam. Tą LEGO dostawę zaczniemy sobie od dwóch magazynów. Obydwa są z City. Jeden właśnie wyszedł już całkiem dawno, z miesiąc temu, jest to XXL. Też go dawno już kupiłem. Teraz go Wam po prostu pokazuję. Jeszcze go nie otwierałem, ale pojawi się on wkrótce w odcinku, który już w sumie nagrywam. Kolejną rzeczą jest magazyn już nowy z grudnia, sprzed kilkunastu dni. Lego City właśnie z nurkiem. Staram się uzupełniać właśnie, żeby mieć kompletnie wszystko, co wyszło właśnie związanego z badaczami głębinowymi 2020. I póki co mi to wychodzi. Kolejną rzeczą są dwa zestawy. Obydwa są kupione kiedyś na inwestycje albo na konkursy dla Was. Myślę, że jak będzie jakiś konkurs na jakąś okazję, to właśnie te zestawy mogą być do wygrania. Są to zestawy właśnie 60253. Mam już w jednej sztuce ten zestaw, dlatego go nie będę otwierał. Tutaj właśnie są kolejne dwie sztuki, a kupiłem to dlatego, że za 40 zł, niecałe 40 zł były te zestawy w Kauflandzie, więc naprawdę super cena. Dalej przechodzimy już sobie do kilku innych secików. Teraz pora na kolejny zestaw, też raczej na konkurs 60255. W Biedronce teraz jest fajna promocja. Dwa zestawy, jak się kupi dwa zestawy, jeden minus 50% taniej, wychodzi to całkiem korzystnie. Przejdźmy też właśnie dalej, jeśli chodzi o te zestawy, które kupiłem, bo kupiłem łącznie 6 zestawów na tej promocji. Za pierwszym razem 4, a za drugim 2. Więc kolejnym zestawem kupionym na tej promocji są Brickheadsy z Lego Star Wars właśnie z Mandalorianem i Baby Yodą. Dwa są takie brickheadsy w jednym opakowaniu, też chyba z tego roku mi się wydaje, tak chyba w tym roku to wyszło, jeśli się nie mylę. Kolejną rzeczą, tym razem to nie jest zestaw, jest to paczka od Bricks for You. Jest taka seria u mnie, akcja licytacja, możecie sobie zobaczyć playlistę z tej serii, a to już będzie na piąty czy tam czwarty odcinek, <laughs> już się pogubiłem, szczerze mówiąc. W każdym bądź razie to też jest dość spora paczuszka, zobaczcie sobie ją za jakiś czas, nie wiem, czy w tym roku się uda, mam nadzieję, że jeszcze tak. Zaraz Wam zaprezentuję jeszcze pozostałe zestawy, a teraz pora na... co by Wam tu pokazać.
Tak, teraz wam coś pokażę, co kupiłem spoza promocji. Bo jest taka u mnie Biedronka, w której jest jakby, jak się idzie na drugie piętro tej Biedronki, to jest taka promocja na artykuły przemysłowe i tekstylia, że jak się kupi dwa jakieś produkty, to obydwa są minus 50% taniej, czyli wychodzi właśnie, że jeden jest tak naprawdę darmowy. Ja wtedy akurat <coughs> kupowałem wtedy zabawkę dla swojego psa Benka, a przy okazji zakupiłem też w niezwykle dobrej cenie zestaw 7066. Jest to naprawdę niezwykła cena, bo kupiłem go za 27 zł bodajże. Naprawdę w takiej cenie spotkać takie coś to jest jak dla mnie cud. Niezwykle się cieszę. Jeszcze nie wiem, czy będę otwierał na kanale, czy właśnie na jakiś konkurs, ale to jeszcze przemyślę. No i kolejna rzecz na ewentualny konkurs, czy tam inwestycje. Zestaw Lego Technic 42101. Jest to też zestaw, który posiadam. Zobaczcie sobie teraz go w karcie i kupiłem go też w dobrej cenie, też bodajże chyba to było w Biedronce, jeśli się nie mylę. Już nie jestem pewien naprawdę. I teraz może już przejdźmy dalej do zestawów, które kupiłem, <laughs> jakichś zestawów, które kupiłem dla siebie, bo teraz dużo pokazuję takich, co kupiłem na konkursy albo na inwestycje. Teraz pora na coś z Technika. Taka fajna była też na to promocja 42102. Bardzo przyjemny w ogóle jest ten ciągnik, klimaty farmy, co prawda nie te, co oczekujemy z Lego City, czy tam nawet oddzielna seria do farmy, fajnie by było, ale zawsze coś. Taki ciągnik pewnie będzie miał kilka ruchomych funkcji. Uważam, że warto to zrecenzować na kanale, więc na pewno Wam z czasem pokażę. Teraz fajne coś z serii, z jakiej nie było jeszcze nic na kanale, a nawet nie wiecie, że jestem jej nawet fanem, bym powiedział. Jest to Lego Speed Champions. Jakie to jest tutaj auto? Jakieś Nismo. Nie znam się na... A, Nissan to jest, dobra, to jest Nissan. I zobaczcie, bardzo przyjemny set, to jest chyba nawet z tych nowych aut. I też go kupiłem w Biedronce tej promocji właśnie, że dwa w cenie jednego. Opłacało się moim zdaniem. Też w Biedronce zakupiłem naprawdę bardzo fajny set. Tegoroczny 60256 jest naprawdę ciekawym pomysłem na zrobienie jakichś wyścigów, jak ktoś robi miasto. Ja na pewno to będę musiała otworzyć ze względu na to super autko, to mi się mega podoba. To też jest zresztą niezłe. Więc bardzo fajnie, że taki zestawik trafił do mnie. Zrobimy raczej z tego recenzję, myślę. Tył taki dość ciekawy. Omówimy sobie to na pewno w odcinku, jeśli powstanie. To jeśli ktoś śledzi moją społeczność, to już widział.
W Carrefourze zakupiłem sobie na promocji za 40 zł około zestaw 60222. I to nie jest tak, że akurat kupiłem, bo była promocja, tylko już od zawsze jakoś marzyłem o tym zestawiku, bardzo mi się spodobał, a teraz korzystając z okazji, że pojawił się w promocji, to pomyślałem, że warto kupić, może już nie był moim takim pierwszorzędnym must have'em, to zakupiłem i na pewno też będzie recenzja, właśnie jak będzie, jak trochę śnieg zapadał, już ostatnio padał, ale poczekamy na jakiś większy śnieg i sobie to na pewno zrecenzujemy może w ferie. I zostały jeszcze z tego co widzę dwa seciki. Jednym z nich jest Lego Technic, do którego mam mieszane uczucia, czy recenzować, czy nie. Nie wiem jeszcze, co to będzie z tym zestawem, czy go będę w ogóle otwierał, ale też był w bardzo dużej promocji z tego co kojarzę. I ostatni, nie ostatni zestaw, ostatni z tych, co wam teraz prezentowałem z tych zakupów stacjonarnych, jest to 60272, zawiera on Ducka DeTaina i Claire de Criminal. Jest to w ogóle zestaw, który wyszedł tak, były takie trzy zestawy, które wyszły tak bardzo, bardzo nagle, nikt się ich nie spodziewał. One nie wyszły w katalogu na sierpień, tylko wyszły chyba koło października, z tego co pamiętam. I właśnie to jest jeden z nich, zrecenzujemy sobie go na pewno. A teraz pora na największy z setów. No to o największym zestawie już dość dużo na kanale mówiłem, już było wiele okazji, w których mówiłem, że jest to mój wymarzony set. Nawet ostatnio coś tam mówiłem, że już mam go w swojej kolekcji. A teraz najwyższa pora, byście dowiedzieli się, o jaki zestaw chodzi. Pewnie najwięksi widzowie już wiedzą, co to za zestaw. Zobaczcie najpierw to przeogromne pudełko, a teraz jest to statek 60266. Zobaczcie po prostu, jak ten gigant się prezentuje. Jest to naprawdę ogromny set. Mamy tutaj właśnie rekina, płaszczkę, ogromny statek. Aż sobie go tutaj wyjmę jeszcze. O! Ciężkie pudełko. Aż ciężko to pudełko złapać w kadrze. Przejdźmy teraz do podsumowania. No, teraz jak na to patrzę, to muszę chyba powiedzieć, że to jest naprawdę tutaj grubo ponad 1000 zł, a co za tym idzie, jest to nowy największy haul. Mieliśmy z czerwca, to jest chyba największy. Jednak tutaj też pamiętajcie o tym, że to jest kilka zestawów na konkurs lub inwestycje, więc nie liczyłbym tego, że największy, najbardziej wzbogaci moją kolekcję. Jest tak mniej więcej pół na pół, ale ja się z niego naprawdę niezwykle cieszę, bo widzicie, to się na samym końcu prezentuje ogromny statek. Dobrze, to ja już was żegnam, widzowie. Pa!